Jestem w tej chwili na drodze pięćset trzydzieści w województwie warmińsko-mazurskim. Nie wiem w okolicy jakiego, jakiej miejscowości w tej chwili jestem.
Skręć w prawo.
Jadę w kierunku Ostródy w prawo. Nie widzę też na,
Za sto pięćdziesiąt metrów na rondzie trzeci zjazd.
nie widzę też tutaj na podglądzie nawigacji nazwy węzła yy, drogowego. Godzina na Ostródę nas tu sprowadza, tak jest. Aha, bo tutaj nawet chyba, a może i jest węzeł, chociaż nie, tu nie ma. W dalszym ciągu yy, pozostałem na drodze obok yy, trasy S siedem, aczkolwiek ciekawostka, yy, wjazd w kierunku Warszawy na S siedem na tą właśnie drogę był, był oznaczony, więc gdzieś pewnie w pobliżu trafimy na węzeł Ostróda.